Ohayo Momośki, z tej strony Momo i witam Was w filmiku w stylu, w którym już dawno nie nagrywałam. Jak pewnie widzicie po tytule, jest to unboxing nowego pet shopa, którego kupiłam. Także zacznijmy, bo jestem bardzo ciekawa, jak on wygląda na żywo i to będzie mój pierwszy taki wzór w kolekcji. Wzór? No powiedzmy, taki wzór w kolekcji. Um, także mega się cieszę, więc ach, zacznijmy. Ok, więc tu mam paczkę, standardowo się w kadrze nie mieści, więc po prostu sobie pozwolę odpakować yy, poza kadrem. No i jest tutaj coś takiego i tutaj jest napisane e, dzięki za zakup, w gratisie dodaję o, zeberkę miłego dzionka! O my god, dzięki, dzięki, dzięki. Jak to oglądasz, to pozdrawiam Azura. Także ach, jestem ciekawa, jak to wygląda. Dobra, zobaczmy. Dobra, dobra, wyjmuję, wyjmuję. Kurde, się jaram tak fajnie. O, pierwszy jamnior! Oh my god! <laughs> Przepraszam za moje dziwne odgłosy, ale mm, piękny jest. I dostałam też taką właśnie zeberkę. Taką mam akurat w kolekcji, ale fajnie, będą bliźniaczki, także subcio. Okej, co mogę powiedzieć? No, mega się cieszę. Pierwszy raz mam w rękach jamnika. Także super, super. Przyda mi się do, do seriali, także subcio. No, ma przezroczystą rurkę, dziurkę, rok produkcji dwa tysiące szósty. Jak został wyprodukowany, to miałam rok, ale <laughs> nieistotne. Także subcio, subcio, mega się cieszę i... Ach, nareszcie sobie kupiłam jakiegoś nowego L P S-a. Subciowo. Wiem, że to króciutki filmik, ale chciałam Wam po prostu pokazać, co kupiłam i co najprawdopodobniej będziecie mogli zobaczyć w moich e, serialach, w sensie jakie postacie, o to mi chodzi. No i to tyle. Um, miłego dnia Wam życzę, ja się z Wami żegnam. Matane!